Nie, ja, ja tak praktycznie nie wiedziałem, co, po co jadę. No bo to była taka historia w ogóle, że wiesz, jeździliśmy po auta takie współczesne do, do, do Francji. No i ten mój znajomy Francuz, mówię do tego Ferdynanda, że czy ma kogoś, żebym, bo wiesz, chciałbym sobie odrestaurować jakiś samochód. A poczekaj chwilę, zadzwonimy. Zadzwonił do tego swojego kolegi, a on miał kolekcję z kuzynem. Już szli na emeryturę. No i powiedzieli, że wyprzedają kolekcję, teraz chcą sobie normalnie żyć. Zostawili sobie po jednym, po dwa auta, tylko resztę posprzedawali. No i on dzwoni do niego, nie, i mówi, że mam tutaj rodzinę z Polski, nie, i czy masz jakieś auta jeszcze na sprzedanie? Nie, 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 nie mam, nie. Wszystko wysprzedane. A żona to słyszała, tego gościa. Żona nie słyszała, jak gada, nie? Mówi, jak nie masz, jak masz sam samochód stać w garażu, jeszcze jeden. No i tak się zgadaliśmy, że za tydzień zadzwonił, no to przyjedźcie, potem samochód sprzedam. I wiesz, ja myślałem, że to będzie samochód taki, że wiesz, wchodzisz do garażu, wchodzi, wchodzisz do samochodu, jedziesz. No, a to kurde, szrot. Ten pan, co mi go sprzedawał, mówił, że trzydzieści lat temu wjechał do garażu, no i tak stoi. No to dobra, nie wiesz, tak stał tutaj, wiesz, co to za samochód, bo co ciekawy byłem, nie miałem żadnych zdjęć, niczego, ani informacji jaki model, w ogóle nawet nie wiem, czy Peugeot, czy Citroen, czy kurde Mercedes. No to mówi, to chodźcie na to, chodźcie na, na tego garażu i, i wam pokażę wasz samochód, nie? No to wiesz, wchodzę, otwieram tą bramę pierwszą, wchodzę, a tam stoi taki jak ten teraz. Świecący, elegancki. Ja mówię, Jezus Maria, za te pieniądze taki samochód kupię? On, nie, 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 to nie jest twój samochód, twój samochód stoi bramę dalej. Otwieram drugą bramę, a tam stał właśnie ten szrot. <laughs> No, ale to jeszcze nie wszystko. Jak już doszło do skutku, że go już kupuję, pisałem tą umowę z nim. No i z tego garażu trzeba było wyjechać, te trzydzieści lat tam stał. Wiesz, pod bramą z drugiej strony drzewa wycinaliśmy, no bo wszystko porosło. No i ten samochód wypchnęliśmy. Laweta stała na osiedlu, w mieście. No i ludzie się interesowali, co tu robią Polaczki tak daleko, po co oni tu przyjechali. No i jak się okazało, że ten samochód wypchnęliśmy, przyjechała policja, bo ktoś zadzwonił, że Polacy kradną dobro narodowe Francji. No, przyjechała policja, zabrała dokumenty tego samochodu. Tą umowę, co z tym panem spisałem. Nie było chyba ich dwie godziny, w tym czasie żeśmy załadowali samochód na lawetę, bo dwa, dwa kupiliśmy w sumie. Przyjechali po dwóch godzinach i powiedzieli, że wszystko pasuje, samochód nie jest w żadnym rejestrze zabytków we Francji. Do widzenia. I tak się stałem właścicielem tego samochodu. Taka była przygoda. Tyle.
Mało miejsca. Załadowaliśmy tam, co mieliśmy tydzień w tej Normandii na, na wakacje u tego znajomego. Wracaliśmy nimi z powrotem do Polski. To całą drogę od Normandii praktycznie do Polski. Wszyscy kierowcy tirów na C B Radiu wyśmiewali się, że wieziemy jakieś tam kurniki, że tam nic nie warte. Inni, inni kierowcy, co ty gadasz, ten twój zestaw, co nim jedziesz, cały załadowany, nie jest warty tyle, co ten, ten kurnik, co go nazwałeś. Tak się pokłócili po drodze, że zjechali na parking i się pobili. <laughs> Taka była przygoda. Do licznika, co masz benzynę, i ci ciągnie, nie? Widzisz? Pokazuje ci poziom paliwa. I ten łańcuch muszę odzyskać. Lusterko. Może już całe tu zrobione nowe. Odrestaurowane. Jeden do jednego. Ale o tak to wygląda. Przed i po, nie? Cały szrot. Wszystko. No to tak wyglądał, nie? Jak kupiony był w dwa tysiące ósmym roku. Światło odbija chyba źle. Jedna wielka rdza. Może porównanie, na przykład zbiornik wtedy, a zbiornik teraz. No tu masz oryginalny, odzyskałem i działa, nie? Ten yy, włącznik. Tylko gra numerki. Stara część, a nowa, nie? No to zostało stare, nie? Od tego. Masz najlepsze to, nie? Masz sterowanie wycieraczką przedniej szyby. Masz na elektryczne. Jakby ci się zepsuło elektryka, to możesz ręcznie szorować, nie? <laughs> szesnaście lat już minęło od tej pory. Teraz już ładny. Byle dojechał do kościoła i na salę. <laughs> Reszta mnie nie interesuje. <laughs> To jest klimatyzacja, nie? To ręcznie otwierasz tak. Kurki, żeby się maska nie obijała od karoserię. Tu masz uchwyty zamykania, uchwyt otwierania. To wszystko widzi, jak zrobione jest, jak powinno być, nie? Podglądy, gdzie co było, jak montowane.
Cała środek montażu, montażu foteli przednich. Żadnych pasów, żadnej poduszki powietrznej. Żarówki stuletnie w tych światłach. Zapaliłem pierwszy raz, robiliśmy, robiliśmy instalację, to z tej jednej poszedł dym. Spaliła się. Ale już jadą nowe. Całą Europę zjeżdżamy. Mamy z mojego, nie? Tu jest szeryf od Zombola. Tu też jesteśmy na zdjęciu z bratem. Byliśmy już, nie wiem, Irlandia, Anglia, Walia. A całe Bałkany my zjechali. Grecja. Wszystko masz, wszystko masz. Komu- auta komunistyczne. Hmm. Takie mamy zajawkę. Interesujące. No fajnie, bo to jest, jak się kręci, to ta rolka chodzi o kilometrów, o. O. Zobacz, tu masz stary zawias maskowy. Tu masz też fajne. To są nożyki, które są nie do zdarcia, nie? W ogóle to jest ta, one mają ze pięćdziesiąt lat już, czy tam czterdzieści. I wszystko jeszcze masz za, zalakowane normalnie w oliwce, nie? Wszystko nowe. Wszystko chodzi. No. Też ciekawostka. dwadzieścia na pięćdziesiąt. Nowe samochody dzisiaj mają zero trzydzieści. pięć trzydzieści. Tu ma dwadzieścia pięćdziesiąt. Czyli jest wartościowy, nie? Tu masz nic, tu nie jest nic hartowane, nie? Zawory, wszystko jest normalne, nie? Dzisiaj wszystko hartują i robią, nie? A wtedy tego nie było. On tam nalał normalną benzynę, to chwilę by pochodził i pewnie coś tam wyklakło. O, tu będą skrzyneczki na narzędzia, tu, tu narzędziówka. I potem masz schowek.
No. No, schowek, nie? Dzisiaj wcisnęła folia. Świeże guma. Przez tego pana kupiłem samochód. Pogorzelski Ferdynand. Pochodził z Wielkopolski. Wyjechał tam w czasie wojny.
To Polak.
Polak, no. Takie mam dokumenty od samochodu. O. Oryginalny. Od kogo kupiłem? W którym roku? dwudziestego drugiego zero ósmego dwa tysiące ósmego roku kupiłem go. Mam wszystkie dokumenty do, do rejestracji. Tu mam też potwierdzenie z Dekry. Ale nie miałem takiego momentu zawahania, żeby go nie skończyć. Tylko zawsze było kiedy, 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 kiedy. W końcu się nadarzyła okazja, że córka wychodzi za mąż i najpierw obiecałem jej, że na komunię ją zawiozę. <laughs> Teraz za mąż wychodzi. <laughs>